Blow that shit down.
Well, co miałem z tej strony Agnostic, a dzisiaj przygotowałem dla Ciebie specjalnie gameplay z Black Opsa 2 ze względu na to, że jest on za darmo do niedzieli 22 godziny, także jeżeli go jeszcze nie posiadasz, chciałbyś sobie zagrać, zobaczyć, jak to się gra naprawdę tego Black Opsa 2, to polecam Ci go ściągnąć. Niestety waży on troszkę dużo, bo z 12-14 giga, nie wiem dokładnie ile, bo czasami wrzucają tam tylko multiplayer version, że bez singla nie możesz zagrać singla i zombie. Nie wiem dokładnie, jak jest tym razem, aczkolwiek możliwe, że również jest to coś w tym stylu, dlatego nie wiem dokładnie, ile to może zajmować. No ale po co ja tyle o tym gadam? Lepiej powiem, jak to zrobić, żeby w to zagrać. A więc wchodzisz sobie na Steama, jeżeli nie wyskoczy ci to na głównej stronie, to po prostu wpisz w sklepie, w zakładce sklep Black Ops 2, przechodzisz na stronę Black Opsa 2 i tam będziesz miał na dole Free Weekend, klikasz to i przechodzi ci do okienka instalacji. No i wtedy będziesz musiał ściągnąć tą grę. Na pewno troszeczkę to zajmie, aczkolwiek polecam spróbować, jeżeli jesteś fanem Call of Duty serii. No i no właśnie 2 dni temu był update, myślałem, że może troszeczkę zmienią, może będzie słychać w końcu te kroki, aczkolwiek niestety nic nie słychać, nic nie zmienili, tylko jakieś tam upiększyli, że na przykład jeżeli jesteś w party z kimś, to będzie na minimapie go widać na różowo, nie wiem. No w sumie to pamiętam, że tam się myliły troszkę te ikonki właśnie na tym radarze, aczkolwiek no nie ma żadnych takich wielkich zmian w tym update'cie, tam chyba 40 mega on zajmował, coś takiego, ja nawet nie zauważyłem, jak on się ściągał. I po prostu chciałem ci jeszcze powiedzieć troszeczkę o tym trybie. A więc Sharpshooter to jest całkiem ciekawy tryb, zmienia się tutaj broń co 45 sekund i właśnie każdy ma taką samą broń. Także są tutaj troszeczkę takie wyrównane te szanse na wygraną, na nie wiem, po prostu nikt ci nie lata z jakąś gorszą bronią albo lepszą, tylko każdy ma takie same szanse, co uważam za całkiem ciekawe rozwiązanie. I można od razu sobie powypełniać niektóre wyzwania z broni, z których normalnie byśmy nie zagrali, albo po prostu ostatnio nie graliśmy, a coś tam jeszcze nam zostało do wypełnienia. Właśnie te tryby z Party Games, z tej zakładki Party Games są całkiem ciekawe, właśnie tam jest Gun Game, One in the Chamber, całkiem je lubię. Aczkolwiek tak poza tym to chciałem jeszcze powiedzieć, że udało mi się wbić ostatnio Maba z PM9, nie, MP9, MP9, tak. Kurde, mylą mi się te nazwy, musiałem się zastanowić, jak to się pisze. MP9 czy PM9? Jak to jest napisane? Wiem, bo PM9 to jest główna broń. Taki SMG, całkiem dobry też. Najszybszy chyba w grze właśnie. No ale, no to całkiem inna gra. Teraz mówię tak poza tym o MW3, jakby ktoś się zastanawiał. No i właśnie tutaj jeszcze, nie wiem czy mówiłem, zdobędę streak 21 zabić na tym gameplayu, także całkiem wysoki. Oczywiście grałem właśnie z tymi troszeczkę nubkami, którzy właśnie wbili sobie na ten free weekend, aczkolwiek zdawało mi się, że będą oni grać gorzej. Myślałem, że będą gorszymi graczami, ze względu na to, na ich taki mały level i tak dalej, ale może po prostu mi tak średnio szło, bo już dawno nie grałem w Black Opsa 2, a to naprawdę jest duża różnica, jak się gra w jakąś inną część Call of Duty. Naprawdę trzeba się troszeczkę przestawiać między tymi grami, szczególnie jeżeli jest to taka przestawka jak silnik z Black Opsa 2 a MW3, ponieważ no to są produkowane przez inne te firmy, gry, także jest tam odczuwalna różnica. Przed chwilą niestety już zakończyłem swój streak 21 zabić, aczkolwiek nadal tutaj sobie radzę. Teraz z pistolecikami właśnie 5-7, teraz w moich dłoniach, przed chwilą było tak, 45. W takich pistoletach jest bardzo ważne szybkie klikanie właśnie. To można łatwo sobie wyćwiczyć, po prostu klikacie. Ja akurat tutaj nie klikam na tym gameplayu tak szybko. No i zaraz będzie już koniec rundy. Przepraszam, że ten mój komentarz dzisiaj taki troszeczkę pomieszany, wszystko tam po trochu, MW3 o update'cie, o tym darmowym weekendzie, wszystko po trochu, wszystko zmieszane w jedną kupę. Takie troszeczkę, no, nie, takie nie po kolei, wszystko, tak byle jak zrobione, no przepraszam, ale no chciałem was tylko poinformować o tym darmowym weekendzie, a tak poza tym to nie miałem tak szczególnego nic do powiedzenia, no ale no tak czasami bywa, a gameplay już się skończył, także dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i miłego dnia.